Hejka, w dzisiejszym odcinku będę pakować ubrania na wyjazd.
Wyjazd będzie do Zakopanego. Ten wyjazd będzie trwał od 18 do 21
Wezmę sobie tą białą bluzę i na czarno-białe spodnie. Pokażę, jakie zabieram spodnie. Takie spodnie biorę ze sobą. I teraz je składam. Pierwsza rzecz odkładam na bok. Następnie jest to bluza, jest to gruba, ciepła. Następnie jest to bluza TikTokowa. Tak wygląda. A te spodnie będę chodziła po pokoju lub po pomieszczeniu. Zastanawiam się jeszcze nad tą bluzą, czy wziąć i tą z futrem. I tą bluzę Billie Eilish. Tak wygląda z przodu. To jest tyle ich rzeczy, chyba jeszcze coś dołożę, jakąś bluzę lub spodnie. To biorę, to są dwie bluzy. Trzecia. Trzy bluzy. A te spodnie wzięłam trzy pary, chyba jeszcze wezmę czarny lub brązowe, albo beżowe, żeby pasowały do tej kurtki. Bluzy. Czwarta ostatnią bluzą jest taka z tą z papieru. Ostatnimi spodnie są to czarny kolor. Teraz wam pokażę, jak wyglądają. Tak wyglądają.
I tyle rzeczy biorę do Zakopanego w góry. Jakie ubrania biorę na wycieczkę do Zakopanego? Te ubrań biorę chyba wystarczy. Tą bluzę, którą tu użyłam jeszcze. I te takie brązowe ciepłe spodnie. I to, co pokazywałam już co ze sobą wezmę, to biorę takie perfumy o zapachu melona. To biorę Nivea aloesowy krem do rąk. Tutaj położę. Macie jeszcze ten krem do rąk. To są odłamki kokosa i zapach o zapachu kokosowym. O, i jeszcze wezmę takie kolczyki krzyżykiem. I tutaj je położyłam, żeby już w poniedziałek spakować.